To była taka restauracja, w której żyrandole lśniły jak diamenty nad stołami okrytymi aksamitem, w której każdy brzęk kieliszka odbijał echo bogactwa i władzy. Powietrze pachniało lekko pieczoną kaczką, masłem truflowym i drogimi perfumami. Dla większości, którzy przekraczali próg, to był sen. Miejsce, na które mogli sobie pozwolić raz w życiu. Ale dla personelu pracującego za tymi złotymi ścianami było to coś zupełnie innego. To była walka o przetrwanie. A przetrwanie nigdy nie jest łatwe, gdy najbardziej obawiany klient w mieście uczynił z tego miejsca swoją codzienną scenę. Nazywał się Wiktor Harland, miliarder, którego fortuna dorównywała tylko jego arogancji. Za każdym razem, gdy wchodził, rozmowy cichły, kelnerzy sztywnieli. Nawet maître d' zdawał się kurczyć pod jego ostrym spojrzeniem. Traktował obsługę jak cienie, szczekając rozkazy, pstrykając palcami i żądając niemożliwego. Potrawa zbyt gorąca, zbyt zimna, zbyt późno, zbyt wcześnie. Nic nigdy nie było w porządku. Ci, którzy mu służyli, odchodzili z poszarpaną godnością. A jednak nikt nie śmiał go skonfrontować. Był potężny, nietykalny. W mieście, gdzie bogactwo nakazywało szacunek, jego okrucieństwo było usprawiedliwiane. Ale ta równowaga strachu miała się właśnie zachwiać. Zanim opowiem dalej o tym niezapomnianym spotkaniu, chcę zrobić pauzę i zaprosić cię. Jeśli wierzysz, że życzliwość, pokora i drugie szanse znaczą więcej niż bogactwo i arogancja, poświęć chwilę, aby polubić ten film, udostępnić go innym i zasubskrybować nasz kanał Za Pozorami. Twoje wsparcie pomaga nam szerzyć historie, które przypominają światu o sile współczucia. Tego poranka w ciepłym świetle wpadającym przez wysokie okna restauracji na swoją pierwszą zmianę weszła nowa kelnerka. Nazywała się Marisa Lane. Nie pochodziła z przywilejów. Miała 23 lata, ledwie wiązała koniec z końcem, łączyła dwie prace, a do tego opiekowała się młodszym bratem, który od śmierci rodziców trafiał do szpitala raz po raz. Jej życie było długim pasmem poświęceń, ale w jej oczach kryła się cicha siła, ta, która rodzi się z trudności. Zanim jeszcze zawiązała fartuch, ostrzeżono ją o Wiktorze. Trzymaj się z daleka, wyszeptał starszy kelner. Rób, co mówi, bez względu na to, jak jest ostry. Uwierz, tak będzie najlepiej. Inni kiwali głowami w milczeniu, z niepokojem zerkając na stolik, który zawsze zdawał się być dla niego zarezerwowany. Marisa tylko uśmiechnęła się lekko, z determinacją. Obsługiwała już wcześniej nieuprzejmych klientów. Myślała, że jest przygotowana. Nie wiedziała jeszcze, jak okrutny potrafi być Wiktor Harland.
W południe restauracja wypełniła się wypastowanymi butami i ściszonymi rozmowami. I wtedy on przyszedł. Wiktor wszedł w granatowym garniturze, który zdawał się kosztować więcej niż cały roczny dochód Marissy. Nie czekał na wskazanie miejsca. Zajął najokazalszy stolik, pstrykając palcami po obsługę, zanim jeszcze zdjął zegarek. Personel uwijał się jak żołnierze, których ruchy ukształtował strach. I wkrótce przyszła kolej Marisy, by podejść z tacą z porcelanowymi talerzami. Zbliżyła się do jego stolika pewną ręką, ale zanim zdążyła postawić talerz, Wiktor skrzywił się. Za wolno, mruknął, chwytając widelec, jakby już zawiodła. Gdy przed nim stanęło danie, perfekcyjnie obsmażony stek, dźgnął go nożem, po czym odepchnął. Przeciągnięty, bezużyteczny. Przynieś inny szef kuchni, obserwujący nerwowo zza drzwi, pobladł. Stek był bez zarzutu, ale nikt nie śmiał sprzeciwić się Wiktorowi. Marissa stała nieruchomo, zaciskając dłonie na fartuchu. Widziała, jak koledzy spuszczają wzrok, unikają kontaktu, przełykają upokorzenie, byle utrzymać pracę. Zobaczyła, jak Wiktor się uśmiecha, jak delektuje się ich milczeniem. Coś w niej się poruszyło. Dość już w życiu zaznała okrucieństwa, by rozpoznać nadużycie władzy. Wiedziała, jak to jest nie mieć głosu. I w tej chwili postanowiła, że nie pozwoli temu mężczyźnie odebrać sobie godności. Wiktor odchylił się na krześle, głosem ociekającym pogardą. Dlaczego wciąż tu stoisz? Myślisz, że zapłacę za te śmieci? Sprowadź szefa kuchni. A może kogoś, kto wie, jak wykonywać swoją pracę. Restauracja zamarła. Wszystkie oczy zwróciły się na Marisę. Każdy kelner oczekiwał, że spuści głowę i się wycofa, tak jak robili wszyscy. Ale ona się nie ruszyła. Wzięła oddech i odezwała się spokojnym, lecz stanowczym głosem. Proszę pana, stek jest przygotowany dokładnie tak, jak pan zamówił. Medium rare. Szef kuchni zrobił go z troską, a ja podałam go z szacunkiem. Jeśli to panu nie wystarcza, to może to, czego pan szuka, wcale nie jest na talerzu. Zapadła ogłuszająca cisza. Widelce zawisły w połowie drogi. Kryształ żyrandola jakby zadrżał w bezruchu. Nikt w tej restauracji nigdy nie odważył się mówić do Wiktora Harlanda w ten sposób. Jego oczy zwęziły się. Uśmiech zgasł, ustępując czemuś mroczniejszemu. Był przyzwyczajony do posłuszeństwa, nie do sprzeciwu. Śmiesz mnie pouczać? Syknął Wiktor niskim, niebezpiecznym tonem. Jesteś kelnerką. Niczym więcej. Masz pojęcie, kim ja jestem? Marisa nie spuściła wzroku. Wiem, kim pan jest, ale to nie daje panu prawa traktować ludzi jak mniej niż ludzi. Każdy w tej sali ciężko pracuje.
I każdy zasługuje na szacunek. Ja też westchnienia rozeszły się po sali. Maître d' o mało nie upuścił pióra. Po raz pierwszy Wiktor Harland wydawał się nie mieć słów. Rozejrzał się, oczekując, że inni dołączą do jego oburzenia. Ale zobaczył coś innego. Kelnerzy i goście patrzyli na Marisę nie z lękiem, lecz z podziwem. Po raz pierwszy to nie on był w centrum uwagi. Była nim ona. Twarz Wiktora poczerwieniała, duma płonęła. Uderzył dłonią w stół, ale dźwięk zabrzmiał pusto. Coś się zmieniło. Miliarder, który rządził każdym pomieszczeniem, nagle wyglądał na małego. Burknął coś pod nosem, chwycił płaszcz i wyszedł, zostawiając niedotknięty stek. Personel rozbrzmiał szeptami. Jedni kręcili głowami z niedowierzaniem, inni uśmiechali się niemal ze łzami, czując ulgę, że ktoś wreszcie powiedział na głos to, co wszyscy od lat czuli. Szef kuchni wyszedł z kuchni z błyszczącymi od wzruszenia oczami. A Marisa? Po prostu wypuściła powietrze. Dłonie wciąż lekko jej drżały, ale duch miała silniejszy niż kiedykolwiek. Wieść o tym, co się wydarzyło, rozniosła się daleko poza restaurację. W ciągu kilku dni historia dotarła do świata biznesu, a potem do prasy. Po raz pierwszy Wiktor Harland trafił do wiadomości nie z powodu kolejnej udanej transakcji czy wystawnego wydarzenia, lecz dlatego, że kelnerka go sprowadziła na ziemię. I co dziwne, zamiast tę historię ukrywać, ludzie ją świętowali. Miasto długo tolerowało jego arogancję, ale teraz zobaczyło, że nawet najbogatszym można przypomnieć o człowieczeństwie. Tydzień później stało się coś nieoczekiwanego. Wiktor wrócił do restauracji. Tym razem nie wszedł z butą. Garnitur nadal miał nienaganny, zegarek wciąż błyszczał, ale w oczach było coś innego. Podszedł do Marisy, która znów stała prosto z tacą. Przez chwilę milczał. Potem cichym głosem, prawie obcym dla niego, wyszeptał: Miałem rację, a właściwie myliłem się. Położył na stole kopertę, nie z pieniędzmi, lecz z listem. To były przeprosiny. Rzadki, kruchy przejaw pokory. Marisa nie potrzebowała jego bogactwa, nie potrzebowała przeprosin, by potwierdzić własną wartość. Ale przyjęła list z godnością, bo życzliwość, nawet wobec tych, którzy jej nie okazali, była jej drogą. Tego dnia Wiktor Harland odszedł odmieniony. A personel? Już nigdy się go nie bał. Czasem wystarczy jeden głos, by przerwać milczenie. Jeden akt odwagi, by przypomnieć światu, że szacunku nie da się kupić, a godności nie da się ukraść. Marisa udowodniła, że bogactwo może przyciągać uwagę, ale życzliwość serca. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, polub ten film, udostępnij go znajomym i zasubskrybuj Za Pozorami. Razem możemy dalej szerzyć opowieści, które dowodzą, że współczucie jest silniejsze od okrucieństwa. Zanim skończymy, napisz w komentarzu.
Czy wierzysz, że jedna odważna osoba może naprawdę zmienić zachowanie kogoś potężnego? I tak, pod blaskiem żyrandoli i ciężarem milczenia, kelnerka nauczyła miliardera lekcji, której żadna suma pieniędzy nie mogłaby kupić ta potęgi szacunku.